Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat nowego apartamentowca, który ma powstać na warszawskiej Woli. Już teraz mówi się, że będzie to projekt wysokościowy i dostarczy na warszawski rynek nieruchomości paręset nowych mieszkań w wysokim standardzie. Niezwykle atrakcyjna będzie lokalizacja nowego apartamentowca, ponieważ powstanie on przy ulicy Grzybowskiej. Jest to miejsce w najnowocześniejszej części Woli, niedaleko dzielnicy Śródmieście. Co więc dokładnie znajdziecie w apartamentowcu i jaką osiągnie wysokość? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu S K kropka P L pod tytułem W centrum Warszawy powstanie nowy wieżowiec. Tak będzie wyglądał. Autorstwa pana Kamila Durajczyka. Oraz artykuł na portalu inwestmap kropka p l pod tytułem W centrum Warszawy powstanie nowy wieżowiec. Autor artykułu nie podpisał się. W Warszawie coraz częściej słychać o budowie apartamentowców. Najpopularniejszą taką budowlą w stolicy jest bez wątpienia Złota czterdzieści cztery, czyli popularny Żagiel. A już wiadomo, że niedługo rozpocznie się budowa wieżowca Skyridge. Dzisiaj przedstawię kolejną inwestycję wysokościową w stolicy. Jak czytamy w lidzie artykułu na portalu inwestmap kropka p l, w Warszawie powstanie kolejny wieżowiec w centrum, przy ulicy Grzybowskiej pięćdziesiąt cztery, w pobliżu skrzyżowania z ulicą Żelazną. Inwestorem jest firma Resi Capital, spółka z grupy deweloperskiej Cavatina Group. trzynastego września spółka odpowiedzialna za budowę wieżowca złożyła wniosek o pozwolenie na budowę w Urzędzie Miasta. Wniosek dotyczy pozwolenia na budowę wysokościowego budynku mieszkalnego wielorodzinnego z usługami w parterze i garażem podziemnym z zagospodarowaniem terenu, infrastrukturą drogową i techniczną. Jak informuje portal inwestmap kropka p l, w złożonym wniosku inwestor nie podaje nazwy architekta pracowni architektonicznej, która odpowiada za projekt tej inwestycji. A jak będzie wyglądać Liberty Residence i co będziemy mogli w nim znaleźć? Jak informuje portal inwestmap kropka p l, zgodnie z przedstawioną wstępną koncepcją Liberty Residence ma być projektem wysokościowym i dostarczyć około pięćset mieszkań w niezwykle atrakcyjnej lokalizacji w dzielnicy Wola w Warszawie. Prawdopodobna ostateczna wysokość tego budynku wyniesie sto czterdzieści metrów. Koncepcja zakłada budowę trzykondygnacyjnego podziemnego parkingu z ponad dwustoma miejscami postojowymi. W parterach Liberty Residence miałyby znaleźć się lokale usługowe o łącznej powierzchni tysiąca metrów kwadratowych całkowitej powierzchni najmu oraz przestronne lobby. Deweloper planuje zaoferować mieszkania jedno-, dwu-, trzy-, cztero- i pięciopokojowe o metrażach od dwudziestu pięciu do stu osiemdziesięciu metrów kwadratowych.
Liberty Residence powstanie w bezpośrednim sąsiedztwie zabytkowych fragmentów muru i bramy getta warszawskiego. Jak wypowiada się Mirosława Płużek, prezeska zarządu Resi Capital. Chcemy, aby Liberty Residence składała się z wieży oraz niższego skrzydła wzdłuż ulicy Grzybowskiej, w którym przewidujemy także dwukondygnacyjne podcienie. Dodatkowo zaproponujemy zielone tarasy na wysokości dziesiątego i siedemnastego piętra. Nad tą koncepcją pracuje zespół architektów Cavatina we współpracy z międzynarodowym, renomowanym biurem projektowym Epstein. Jak wiadomo, nieruchomości w Warszawie, szczególnie mieszkania, obecnie są niezwykle drogie. W dzielnicach typu Wola, Mokotów, Śródmieście czy Żoliborz ceny za metr kwadratowy wielokrotnie przewyższają wartość dwudziestu tysięcy złotych. Co łatwo można sobie przeliczyć, że za zwykłe dwupokojowe mieszkanie trzeba zapłacić około miliona złotych. Nie dziwi więc fakt inwestycji deweloperskich, ponieważ obecnie można zarobić na tym krocie. Budowa apartamentowców wydaje się być bardzo korzystna, ponieważ jest popyt na mieszkania, więc najprawdopodobniej nie będzie problemu z ich sprzedażą. Jednak o tym najlepiej opowiedziałby jakiś szanowany specjalista od nieruchomości. Ja Państwu staram się przekazywać najnowsze informacje o tym, co i gdzie może powstać, ale specjalistą od nieruchomości nie jestem. Jednak mam nadzieję, że materiały Wam się podobają i często możecie zapoznać się z nowymi planowanymi inwestycjami. Jestem ciekawy, co Wy sądzicie na temat nowych wieżowców i apartamentowców powstających w Warszawie. Jesteście fanami takiej zabudowy? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do obejrzenia materiału na temat wieżowca przy ulicy Złotej czterdzieści osiem na pięćdziesiąt cztery. Link umieszczę w opisie. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.